Nasz duchowny czyta nam Kościół Święty, Matka Nasza, na 15. niedzielę po zesłaniu Ducha Świętego, lekcję wyjętą z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów. Bracia, mając życie od ducha, do ducha też się stosujmy. Nie szukajmy próżnej chwały, jedni drugich drażniąc i wzajemnie sobie zazdroszcząc. A gdyby komu przydarzył się jakiś upadek, wy, bracia, którzy pozostajecie pod działaniem ducha, w duchu łagodności sprowadźcie takiego na właściwą drogę. Bacz jednak, abyś i ty nie uległ pokusie. Jeden drugiego brzemiona noście i tak wypełniajcie prawo Chrystusowe. Bo kto uważa, że jest czymś, gdy jest niczym, ten zwodzi samego siebie. Niech każdy bada własne postępowanie, a wtedy powód do chluby znajdzie tylko w sobie samym, a nie w zestawieniu siebie z drugim. Każdy bowiem poniesie własny ciężar. Ten, kto pobiera naukę wiary, niech użycza ze wszystkich swoich dóbr temu, kto go naucza. Nie łudźcie się, Bóg nie dozwoli z siebie szydzić. A co człowiek sieje, to i żąć będzie. Kto sieje w ciele swoim, jako plon ciała zbierze zagładę. Kto sieje w duchu, jako plon ducha zbierze życie wieczne. W czynieniu dobrze nie ustawajmy, bo gdy pora nadejdzie, będziemy zbierać plony, o ile w pracy nie ustaniemy. A zatem dopóki mamy czas, czyńmy dobrze wszystkim, a zwłaszcza naszym braciom w wierze. I Ewangelię zapisaną u świętego Łukasza, których jako słów Bożych z uszanowaniem powstawszy wysłuchajcie. W owym czasie Jezus udał się do pewnego miasta zwanego Nain, a szli z nim jego uczniowie i tłum wielki. Gdy zbliżył się do bramy miejskiej, właśnie wynoszono umarłego, jedynego syna matki, a ta była wdową. Towarzyszył jej spory tłum z miasta. Na jej widok Pan użalił się nad nią i rzekł do niej: nie płacz. Potem przystąpił, dotknął się mary, a ci, którzy je nieśli, stanęli i rzekł: młodzieńcze, tobie mówię, wstań. Zmarły usiadł i zaczął mówić i oddał go jego matce. A wszystkich ogarnął strach. Wielbili Boga i mówili: wielki prorok powstał wśród nas i Bóg łaskawie nawiedził lud swój. Tyle słów świętej Ewangelii przeznaczono na dzień dzisiejszy. Usiądźmy.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wskrzeszenie młodzieńca z Naim. Czego uczy nas Pan Jezus przez ten cud, o którym dzisiaj żeśmy usłyszeli? Przede wszystkim Pan Jezus uczy przez to uzdrowienie młodzieńca z Naim, uczy swoim przykładem miłości bliźniego. O tej miłości dzisiaj mówi święty Paweł. Tak naprawdę dzisiejsza lekcja jest kontynuacją tej lekcji, którą żeśmy wysłuchali i rozważali w ubiegłym tygodniu. I o tym święty Paweł mówił, abyśmy jedni drugich wyprzedzali w czynieniu dobrze innym braciom. A Pan Jezus to ukazuje w sposób bardzo dosadny, jak bardzo troszczy się o człowieka, jak współczuje drugiemu człowiekowi i jak chce temu człowiekowi przychodzić z pomocą. Zobaczcie, że serce Pana Jezusa bierze gorący udział w cierpieniu wdowy. Czasami ewangeliści ujmują to w taki sposób, że Pan użalił się nad nim, użalił się nad nią. W przypadku śmierci Łazarza Chrystus Pan zapłakał. Pan Jezus bierze czynny udział w radościach i cierpieniach swojego ludu. Ujrzał ją Pan i ulitował się nad nią, pisze dzisiaj ewangelista. Bo Pan Jezus pragnie szczerze jej dobra. Mówi do niej: nie płacz. I wskrzesza jej syna, jedynego syna. Spełnia ten cud i to jest kolejna bardzo ważna sprawa i nauka dla każdego z nas. Pana Jezusa nikt nie prosi o uczynienie tego cudu. Zazwyczaj przynoszą chorych, proszą, trędowaci z daleka wołają: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nad nami, ulituj się nade mną. Panie, co chcesz, żebym Ci uczynił? Panie, abym przejrzał. Zazwyczaj Pan Jezus jest proszony o dokonywanie cudów, a tutaj spotykamy się z pewną nowością. Pana Jezusa nikt nie prosi o dokonanie tego cudu. Pan Jezus sam go czyni, wychodzi sam z inicjatywą. Spełnia ten cud, chociaż jest o niego nieproszony, i oddaje matce jej syna jako dar Bożego miłosierdzia.
Tak jak wyraża się Beda czcigodny, taka musi być i nasza miłość względem bliźnich. Święty Beda pisze tak: gdzie jest prawdziwa miłość, tam jest czyn miłosierdzia, w który dokładamy wszystkich sił, ażeby dopomóc bliźniemu w drodze doczesnej i wiecznej. Jedni drugich mamy prześcigać się w czynieniu dobra innych. Łatwo nam nieraz umyć ręce, tak jak Piłat. To nie moja sprawa, twoja to rzecz, nie będę się wtrącał. Pan Jezus też mógł powiedzieć, a nic nie mówi, niech se płacze. Nie prosi, nie błaga Bożego miłosierdzia, to nie ma. I wielu z nas również umywa ręce od czynienia dobra, popełniając grzech zaniechania. Bo ten, kto może czynić dobrze, a tego nie czyni, popełnia grzech zaniechania. I tego dzisiaj uczy nas ten cud, że Pan Jezus, który chociaż jest nieproszony o dokonanie tego cudu, i tak idzie i uzdrawia, wskrzesza. I dlatego każdy z nas nie zawsze musi być o cokolwiek poproszony, ale idziemy i czynimy dobro, tak jak Pan idzie i czyni dobro. Kolejna ciekawa sprawa. Dlaczego Pan Jezus dotknął się mar? Wielu odzyskiwało zdrowie bez dotykania, bez znaków. A tutaj Pan Jezus podchodzi i dotyka mar, na których leżało martwe ciało młodzieńca z Naim. Trzeba byłoby przytoczyć komentarz świętego Cyryla do tego fragmentu Ewangelii. Święty Cyryl pisze tak. Pan spełnia cud nie tylko słowami, ale dotyka się także trumny, ażebyś poznał, że i przenajświętsze ciało Pana skuteczne jest dla ludzkiego dobra. Jest ono bowiem ciałem życia i ciałem wszechmocnego Słowa i ono posiada moc i siłę. Jako żelazo rozpalone przez ogień ma i siłę ognia, tak taką samą siłę ma ciało Pana przez swe połączenie się ze Słowem, które wszystko ożywia, życie tworząc i śmierć pokonując. Chrystus uzdrawia nie tylko swoim słowem, ale przez to także, że dotyka swoim ciałem martwego ciała młodzieńca z Naim.
I tutaj trzeba powiedzieć i w kontekście dzisiejszego dnia. My również dotykamy tego samego ciała Chrystusa, które wskrzesza młodzieńca z Naim, za każdym razem, kiedy przyjmujemy Komunię Świętą. Kapłan za każdym razem, czyniąc nad nami znak krzyża, wypowiada słowa: Ciało naszego Pana, Jezusa Chrystusa, niechaj Cię strzeże i zachowa na życie wieczne. Amen. Przypomina, że za chwilę dotknie Cię Pan. Dotknie Cię Pan dotknięciem ożywiającym, dotknięciem uświęcającym. Jeżeli wierzysz w to, jeżeli wierzysz w tę prawdę, że Pan Ciebie dotyka, wszystko wtedy możesz, ponieważ Pan Cię umacnia i Pan Cię uzdrawia. I to dlatego mówimy o osobach, które nie przystępują do Komunii Świętej, których Bóg nie dotyka. Nazywamy ich martwymi duchowo. I nie różnią się niczym od tego młodzieńca, którego wynoszono z miasta na marach. Martwe ciało. Było martwe, dopóki Pan go nie dotknął. Dopiero wtedy, kiedy Chrystus dotknął się martwego ciała, serce zaczęło znowu bić, oczy znowu się otworzyły, organizm znowu zaczął pracować. I tak się dzieje, kiedy przystępujemy do Komunii Świętej. Widzą oczy duszy, widzimy jaśniej, widzimy precyzyjniej, wiemy, co jest prawdziwe, a co nieprawdziwe. Widzimy jaśniej rzeczy takie, jakie są, a nie takie, jakie ciało by chciało widzieć. Widzimy dalej, głębiej i przenikliwiej, bo Pan się nas dotknął w Komunii Świętej i wiemy i widzimy więcej, czego żeśmy do tej pory nie dostrzegali. Bo ciało Pana to przecież Komunia Święta i w trakcie jej przyjmowania Pan dotyka nas. Jest to to samo uzdrawiające dotknięcie. Jaka myśl mieści się w tym cudzie, którego dokonał Pan Jezus? Ojcowie Kościoła widzą w tym umarłym młodzieńcu z Naim grzesznika, który umarł duchowo, a w płaczącej matce widzi Kościół Święty, który nieustannie boleje nad śmiercią duchową tylu swoich dzieci. Kościół Święty płacze nad grzesznikami i się za nich nieustannie modli.
A Chrystus Pan na prośby Kościoła wskrzesza te dzieci. Dzięki zasług świętych, dzięki wstawiennictwu Kościoła, dzieci wielu grzeszników odradzają się duchowo, wracają na łono świętego Kościoła katolickiego. Ponownie przystępują do sakramentu spowiedzi, ponownie i przystępują do sakramentu Komunii Świętej. I jeżeli jesteśmy wiernymi dziećmi naszej Matki, naszej Matki Kościoła katolickiego, to nie jest możliwym, abyśmy nie podzielali Jego boleści. I to jest kolejna nauka dla nas wszystkich. Skoro jesteśmy w Kościele katolickim, to powinniśmy razem z całym Kościołem boleć nad tymi, którzy umarli duchowo, którzy są grzesznikami. A my często jako katolicy, chrześcijanie, zamiast boleć, troszczyć się i modlić za tych ludzi, to wrzucamy ich do pojemnika, na którym można napisać tytuł nienawiść, odrzucenie i odtrącenie. A Pan Jezus przecież mówił, nie przyszedłem wzywać sprawiedliwych, ale grzeszników. Z kim zadawał się Pan Jezus? Z grzesznikami. A dlaczego z grzesznikami? Bo nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Kto ma lekarstwo, które jest w stanie odżywić duszę? Kościół Święty Katolicki. A kto ma zanieść ten Kościół Święty Katolicki grzesznikom? Katolicy. A dlaczego katolicy nie chcą zanieść tego lekarstwa grzesznikom? Bo nie chcą się z nimi zadawać i się nimi brzydzą. I włączamy telewizor, rzadko proszę to robić, i nagrzeszymy, nawyzywamy i w myślach, i w słowach, bo z tym się nie zgadzamy, z tamtym się nie zgadzamy. Radio włączymy to samo, sąsiedzi to samo, w pracy to samo. Uczmy się tego miłosierdzia, aby nasze dotknięcie się drugiego człowieka było dotknięciem ożywiającym. Aby każde dotknięcie się tego, który umarł duchowo, miało rzeczywiście za zadanie podźwignąć go z tego właśnie, z tej śmierci grzechowej. Kogo Chrystus Pan ma posłać do grzeszników? Buddystów? Protestantów? Pan Jezus chce posługiwać się nami, katolikami, swoim jedynym i prawdziwym Kościołem. Dlatego, kochani, jest to misja każdego ochrzczonego. Pierwsi chrześcijanie doskonale to rozumieli. Szli i przykładem swojego życia przyciągali wszystkich do Chrystusa. Nawet wtedy, kiedy groziła za wyznawanie świętej wiary katolickiej śmierć. A my?
Jak naśladujemy pierwszych chrześcijan? Jak patrzymy na drugiego człowieka? Niech dzisiejsza Ewangelia będzie właśnie dla nas takim przykładem i taką nauką, że jesteśmy w świecie po to, ażeby świat uzdrawiać, bo z taką misją ochrzcił nas sam Pan nasz Jezus Chrystus. Kolejna bardzo ważna sprawa, boleść rodziców. Dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam rodzicielską boleść ze śmierci dziecka. Ale nie jest to, kochani, boleść ostateczna, ponieważ Chrystus ją przerywa. Pokazuje nam, że jest Panem życia i śmierci i wszystko, co jest złączone z Nim przez chrzest i sakramenty, nie może umrzeć ostatecznie. Wielu rodziców, którym umierają dzieci, boleje i trudno nie boleć nad tym faktem. Ale kochani, nie traćmy ducha, albowiem Chrystus jest Panem życia i śmierci. I nawet to, co umarło, może żyć wiecznie. Kolejna sprawa, wielu rodziców też boleje nad swoimi dziećmi, że odwróciły się od wiary, odwróciły się od Boga, odwróciły się od Kościoła, a może żyją w grzechu, że dzieci popadły w śmierć duchową, a może już leżą na tych marach współczesnego materializmu, konsumpcjonizmu, czy nawet ateizmu. To jeszcze nie koniec, dopóki żyją rodzice. Dopóki żyje ktoś, kto może podejść i w cudowny sposób dotknąć się znowu tych mar. Niech, kochani, zatem wasz płacz zamieni się w modlitwę. Najlepiej modlitwę wspólną, modlitwę rodzicielską, ufną i wytrwałą, wzorem świętej Moniki, która kilkanaście lat modliła się o nawrócenie swojego syna Augustyna. Biadolenie i rozpacz zamieńmy na modlitwę. I nie mówię tego bez przyczyny. Jeżeli modlimy się za dzieci, razem niech klęczy ojciec i matka obok siebie i razem wspólnie modlą się za dzieci, wytrwale. Bo nawet jeżeli wy ze swojego życia tego nawrócenia nie doświadczycie i nie ujrzycie, to być może wymadlacie ostatni moment życia waszych dzieci, gdzie oni jeszcze w tej ostatniej chwili, kiedy wydawałoby się, że wszystko jest stracone, kiedy już zebrał się orszak pogrzebowy i wynoszą umarłego z miasta, zaraz go pogrzebią. W tej ostatniej chwili znalazł się jeszcze Chrystus. Na drodze orszaku pogrzebowego.
I tak może być w życiu waszych dzieci. Chociaż może wydaje się, że już wszystko jest stracone. Nie jest stracone. Módlcie się ufnie i wytrwale, ażeby chociaż w tej ostatniej chwili orszaku pogrzebowego życia waszych dzieci, żeby jeszcze pojawił się Chrystus i w sposób ostateczny uzdrowił duszę waszego dziecka, ażeby mogło się zbawić. Nie ustawajcie w modlitwie, nie upadajcie na duchu. Chrystus Pan jest Panem życia i śmierci i o tym nie zapominajcie. I jeszcze ostatnia bardzo ważna sprawa. Tak jak powiedziałem i tak jak mówi Beda Czcigodny i święty Cyryl, jeżeli należymy do Kościoła, to także i należymy i współuczestniczymy w jego cierpieniach. Ksiądz Leonard, XIX-wieczny kapłan, z którego dzieła także korzystałem, przygotowując się do dzisiejszego kazania, użył w odniesieniu do dzisiejszej Ewangelii takiego sformułowania. Jeżeli jesteśmy wiernymi dziećmi naszej Matki Kościoła katolickiego, to nie jest możliwym, ażebyśmy nie podzielali Jego boleści. W tym kontekście i kontekście, w którym znalazł się obecnie Kościół katolicki, pośród nawałnicy i burzy historii, zamętu ideologicznej wojny, bądźmy jak żołnierze niezłomni, którzy nie skrywali się przed komunistami, uciekając do Ameryki, ale w lasach, pod ziemią, katakumbach, ze łzami w oczach i ogromnym trudzie walczyli o zachowanie Polski, o jej uwolnienie i wywyższenie. I ten trud się opłacił. Taki ma być każdy wierzący. W radościach i smutkach, w doli i niedoli Kościoła. Chcemy trwać i tak sprytnie, ale także jednocześnie w wielkim trudzie i uciemiężeniu. Zamiast uciekać, trwajmy, ażeby zachować ten święty, jedyny Kościół katolicki od zepsucia. Tak też walczmy o prawdy katolickiej wiary, które próbuje się niszczyć. Próbuje się niszczyć w różnoraki sposób. Tak walczmy o naszą Matkę Kościół. Cierpmy patrząc na nią, ale trwamy. Cierpimy, kiedy patrzymy na nią, ale trwamy i dokładamy wszelkich starań, aby przez nasz post, modlitwę, postawę pełną wiary być solą, która nie utraci swojego smaku i posoli Kościół, oraz by być lampą, która świeci wewnątrz, pośrodku Kościoła, a jej blask rozprasza ciemności błędu.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Kilka ogłoszeń.